Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was w takiej wersji piżamowej, no bo będziemy testować sobie dwie maseczki. Mam tutaj Patchology Keep Smiling, taką maseczkę, żelkę, mam nadzieję, że żelkę, na usta. I nałożymy sobie jeszcze jedną maskę firmy Mediheal. Jest to przeciwzmarszczkowa maska yy, na okolice oczu. No i co, jestem bardzo ciekawy tej, jak i tej. Tą kupiłem w Sephorze. Tą kupiłem w Lidlu. No zobaczymy, która będzie lepsza. Zobaczymy, jakie ta ma składniki. Ekstrakt z owoców jałowca, jeżyn, morwy białej, wyciągu z ryżów, z ryżów, z ryżych ryżów, tak? Z ryżu, czosnku, o ciekawe, sezamu, soi i aminokwasów jedwabiu. Działa odmładzająco na zmęczoną, starzejącą się skórę wokół oczu. Zwiększa elastyczność i zmniejsza zwiotczały, ta, zwiotczałą skórę. No zobaczymy, spłyca drobne zmarszczki i ma nawilżać. Pomaga w, y, także w usuwaniu uszkodzeń spowodowanych ekspozycją na słońce. No ciekawe, pozostawiamy na dwadzieścia minut. A ta... O! Lawendowa! No to będzie pachniała pięknie lawendową. Ko- no jestem ciekaw, czy będzie miała też jakiś y, kolorek. Ekstrakt z kokosa. O, lawendowo-kokosowa czyżby? No zaraz zobaczymy. No jestem ciekaw, to co? Oczyszczę sobie najpierw buźkę. Mam tutaj jeszcze y, płatki wielokrotnego użycia, które też kupiłem w Lidlu. Trzy płatki chyba po dziewięć złotych, więc myślę, że, że jest to y, dobra cena. Płatek wygląda w ten sposób, jest bardzo duży. Użyję sobie swojego ulubionego e, płynu micelarnego All About Aloe z Contigo. Nalejemy sobie troszkę na ten płatek i, i myjemy buźkę. Oczyścimy ją dobrze z tego brudu, pyłu. No, dobra. I użyję sobie też z tej samej firmy y, toniku na buźkę. Obie rzeczy możecie kupić w Contigo, są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre. No i co? Zajmiemy się najpierw peelingiem. Zrobimy sobie peeling na, yy, na usta. Tu mam akurat lip scrub z firmy Barry M. Jest to taki drobny peeling cukrowy o zapachu mango, nawet smaku, bo tak naprawdę peeling cukrowy można, można później to zjeść. I co najważniejsze, nie pozostawia takiego tłustego filmu. No, kto, kto jak woli tak naprawdę. Jest bardzo drobny, bardzo drobny i się kruszy.
O, usuniemy ten martwy naskórek. Mm. Pyszny. Naprawdę przepyszny. Wiem, że to jest obrzydliwe, no ale, ale można jeść. Można jeść, można, można to później calusieńkie, dosłownie calusieńkie yy, wszamać. Tu mam pod spodem lusterko, więc, więc widzę, co robię. Mm. Super. Zmyję sobie tym samym płatkiem, ale nasączonym wodą. Mm. O Boże, jaki to ma dobry smak. Naprawdę przepyszny. Przepyszny, przepychota. Dobra, otworzymy sobie najpierw tą przeciwzmarszczkową, bo jej jestem ciekaw tak najbardziej. Mm, ma być niby czarna. Firmy nie znam, jest to ponoć firma koreańska, oczywiście. Numer jeden na świecie w kategorii maseczek kosmetycznych. Nie miałem nigdy styczności z tą firmą. No zobaczymy. Zobaczymy, czy, czy będzie miała działanie takie właśnie przeciwzmarszczkowe, nawilżające. O, wygląda następująco. No, jest bardzo nasączona. Bardzo nasączona. O, o, ciekawe. No i co, zakładamy. O, jaka fajna, przyjemna, chłodna. Bardzo przyjemna, naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. I ma duże otwory na oczka, co już, co już lubię. Bo przeważnie maseczki takie w płachcie, jak nakładamy ca- na całą twarz, mają bardzo małe otwory na oczy, a ta ma naprawdę spore. Szczerze myślałem, że będzie wyglądała y, trochę lepiej, jeśli chodzi o wykrojenie, no ale ma działać. Najważniejsze, żeby działała. O, dobra. Tu sobie jeszcze naciągnę, tu naciągnę i ok. Dobra, no i nałożymy sobie zaraz tą maseczkę. No jej też jestem bardzo ciekaw. Zobaczymy, czy ma jakiś kolor, czy ma jakiś zapach. Ta, szczerze powiedziawszy, nie pachniała jakoś super. Hmm, jak taka zwykła maseczka. A tą... O, ta już... O mój Boże, patrzcie, jaka piękna. Patrzcie, jaka piękna. Zdejmę, czy nie zdejmę? Zdejmę. Zdejmę tą folijkę, obejrzyjcie sobie, to jest taka galaretka różowawa. Mmm, jak pięknie pachnie. O mój Boże, cudownie. Cudownie, czuć tą, tą lawendę. Kokosa nie czuć w ogóle. Mmm, cudownie. Dobra, nakładam tą żelkę. No i co? I wracam do Was za, za dwadzieścia minut. Zobaczymy, jakie będą rezultaty. Więc zakładam i uciekam. Mm. <laughs> Wracam po dwudziestu minutach i powiem, o, ściągnę to, powiem wam, strasznie tą galaretkę na usta strasznie się trzymało, ale wiecie, co ja tu zna-, y, odkryłem? Że w tym są jakieś wiórki kokosowe w środku, albo tak jakby, no takie malutkie części. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jest tutaj coś takiego z kokoska. No dobra. Powiem wam, mrowi to trochę. Mrowi, więc nie wiem, czy to jest jakiś ekstrakt jeszcze, y, coś jakieś miętowe, jakieś olejki czy coś, ale mrowi. Szczerze, no, fajne są te usta, takie gładkie ten, ale czy to coś dało? Tak naprawdę można zrobić sobie peeling i nałożyć jakieś masełko na, na usta, czy jakąś pomadkę i to dałoby chyba o wiele fajniejszy efekt. No, <clears throat> ja sobie teraz użyję masełko do ust. Chciałbym wam powiedzieć, co to za firma, ale niestety nie piszę. Ale ma piękny pomarańczowy kolor i pachnie obłędnie, obłędnie takimi owocami tropikalnymi. No i pozostawia też, yy, no, nie tłustą warstwę. Kolorek, troszkę kolorku. Jest naprawdę bardzo przyjemny. I pod wpływem ciepła palca się, się to rozpuszcza. Co najważniejsze. Dobra. Ustka mamy zakończone. To co, ściągamy teraz tą maseczkę na oczy i zobaczymy, jaki jest efekt. Czy to coś nawilżyło? Tu sobie wmasuję jeszcze. Mm, ale fajnie takie. Wow. Uczucie mam takie jakby, jakby to zmęczenie naprawdę gdzieś odeszło. Może nie widzę jakiegoś dużego rezultatu. Na pewno jest nawilżona ta skóra, nie powiem, że nie. Ale czy ona jest przeciwzmarszczkowa? Wątpię. To musiałaby być taka medycyna bardziej estetyczna, która, która by na pewno w te zmarszczki zadziałała. No ale no, no nawilżona jest, troszkę się człowiek odprężył. Hmm. Tak naprawdę to mogę wam polecić. Tego, no tego nie polecam, bo raz, że się nie opłaca. A to, to za trzy pięćdziesiąt chyba w Lidlu kupiłem, więc myślę, że, że, że jak najbardziej jest godne polecenia. No taka maseczka poprawna, no. Czego chcieć więcej za, za tą cenę? O, teraz obczaiłem, że to ma taką siatkę jeszcze tutaj, no ale ta siatka jest pewnie po to, żeby ta maseczka w jakiś sposób się nie, nie, nie rozwaliła czy coś. No ale podsumowując, maseczka fajna, To takie, hmm, jak macie, to sobie użyjcie. No i co? O, ale takie chłodne, takie chłodne tu jest. Bardzo, bardzo taki odprężony się czuję. Mam nadzieję, że taki test Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Dajcie znać, czy macie jakieś fajne maseczki jeszcze do przetestowania. Bardzo chętnie z Wami przetestuję. No i co? Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji kanału, by być na bieżąco. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!